Kilka tygodni temu narodził mi się w głowie niesamowity pomysł, którym jest określenie IQ Wickiego. Mimo kilku prób zrobienia Wickiemu takiego testu nie udało się, ponieważ było to już pod koniec discordowej działalności tego osobnika i jak się domyślacie, nie był już wtedy aktywny. Mimo tego nadal w głowie było pytanie, jak głupia jest ta osoba. Miałem plan sprawdzić, jak Paweł radzi sobie w nowych sytuacjach, ale osoba ta ma autyzm, więc stwierdziłem, że nie ma to najmniejszego sensu. Dobra, więc zacznijmy od analizy językowej. Dla spójności powiem, że polega to na przeanalizowaniu m.in. zasobem słów danej osoby, spójności zdań oraz interpretowanie zdań, czego nie będziemy brać pod uwagę, gdyż osoby z autyzmem czasem nie rozumieją sarkazmu i tym podobnych. Dobrze, więc przedmiotem analizy będą wypowiedzi Pawła na Discord. Więc punkt pierwszy. Zasób słów. Jak widać na tym screenie, Paweł co drugi wyraz używa słowa stary, ale dobra, to jeszcze o niczym nie świadczy. Więc dla potwierdzenia moich słów macie tu wyżyny intelektualne Pawła. Dodatkowo tu są wiadomości, w których Paweł odmienia słowo hejterzy na hejtery. Warto wspomnieć, że jestem osobą, która miała okazję popisać z Pawłem i szczerze, ma od bardzo monotonny styl pisania, to znaczy powtarza się, używa co chwilę wcześniej wspomnianego stary. Punkt drugi. Spójność zdań. No cóż, punkt pierwszy mówi sam za siebie, ale macie tu kilka dodatkowych obrazów, które potwierdzają tezę. Jakby serio, po napisaniu tego przez Pawła miałem mniej więcej taki wyraz twarzy. Punkt trzeci. Osiągnięcia edukacyjne. No cóż, tu nie ma co mówić. Paweł skończył szkołę specjalną numer 19 w Kaliszu. Punkt czwarty. Szybkość przetwarzania informacji. Może najpierw dla jasności powiem, o co dokładnie z tym chodzi. Osoba o przeciętnym lub ponadprzeciętnym ilorazie inteligencji, kiedy skłamiesz jej w żywe oczy w ciągu kilku sekund lub mniej, znajdzie argument zaprzeczający. Taka osoba również jest w stanie zobaczyć różnicę na przykład w zdaniu Grażyna. Wicki to PDF z przecinkiem przed Grażyna i bez. Czyli Grażyna. Wicki to PDF. Więc co do pierwszej części, to tu macie screeny, gdzie Pawełek na zarzut odpowiada innym zarzutem i wyzwiskami. Swoją drogą, Paweł ma jakieś zapędy w stronę schizofrenii, ponieważ osoba, którą osądzał o ten haniebny czyn, dosłownie nie była nigdy na serwerze Robala, a co dopiero z nim coś knuć. Pora na drugą część. Odpowiedź jest krótka. Nie. Paweł nie jest w stanie zobaczyć tej różnicy. I to nawet nie dlatego, że czyta szybko, tylko dlatego, że dosadnie mówiąc, ma w dupie przecinki. Więc powiedzmy sobie szczerze, Paweł to idiota. Ale wiadomo, zachęcam do dyskusji w komentarzach.